Święta to czas, w którym możemy spokojnie usiąść, zastanowić się nad wieloma rzeczami i poświęcić się swoim pasjom. Raz do roku bez ograniczeń. A naszą pasją to na pewno są czasy retro. Wspaniałe czasy konsol i gier. Dlatego w ten wyjątkowy czas, jak co roku, przedstawiam gry retro o tematyce świątecznej, żeby chociaż trochę świąt zawitało na kanał. Jest to specyficzna gra zręcznościowo-platformowa na Atari dwa tysiące sześćset, w której to główna postać Święty Mikołaj musi przeskakiwać przeszkody, które pędzą na nas z dużą prędkością. Gracz ma wrażenie, jakby biegał po wielkiej bieżni do ćwiczeń. Gra nie jest prosta i z biegiem czasu staje się trudniejsza, a przeszkody coraz bardziej cięższe. W tle możemy zobaczyć malownicze widoki, ośmiobitowe słońce i postacie, których nie jestem w stanie zrozumieć, jak bałwan z fajką, dziwny kolos nieznanego rodzaju, czy ogromny motocyklista. Ech, ci autorzy to mieli pomysły. Toy Shop Trouble. Jest to również gra zręcznościowa. Tak, macie rację, wszystkie gry na tą platformę takie były. W grze jesteśmy zapracowanym elfem, który musi pomalować jak szalony wszystkie zabawki, które poruszają się po taśmach fabrycznych. Utrudnienie w grze jest takie, że musimy pomalować różnego rodzaju zabawki w określone kolory, które wyświetlą nam się na ekranie i robimy to wszystko na czas. W każdej rundzie mamy określoną ilość zabawek do pomalowania. Gra jest ciekawa i ładnie wygląda, ale z czasem robi się bardzo trudna. Szczególnie jeśli coraz więcej różnych rodzajów zabawek dla dzieci mamy do pomalowania, a coraz mniej czasu. Do tego zabawki pojawiają się na taśmach produkcyjnych, losowo, co bardzo utrudnia nam zadanie. Ale kto nie lubi wyzwań? Lista Niegrzecznych. Jest to kolejna gra, w której jesteśmy świętym Mikołajem. Tym razem Mikołaj szuka zemsty na tych dzieciach, które były niegrzeczne, po prostu niszcząc im domy, zrzucając bomby w kształcie prezentu. Nie brzmi to zbyt dobrze, ale gra sama w sobie jest całkiem nie najgorsza. Warunkiem zniszczenia budynku jest trafienie w jego środkowy punkt zapalny, czyli praktycznie w sam środek. Jeśli dodam, iż możemy tylko dwa razy w ciągu przelotu wrzucić bombę, to już będzie niemały problem. Do tego utrudniająca fizyka Atari dwa tysiące sześćset nie pomoże nam. I jak jeszcze dodam, że w późniejszych rundach mamy dodatkowe utrudnienia, takie jak na przykład buldożer, który odśnieża budynki, czyli podnosi je w górę, to znowu okaże się, że mamy kolejny tytuł na wyzwanie świąteczne. Mean Santa to kolejna odsłona Antagonisty w przebraniu Mikołaja. Tym razem naszym zadaniem jest wylądowanie na domu grzecznych dzieci. I po wejściu przez komin do każdego domu musimy ukraść im słodycze, zabawki, lalki, samochodziki. Wszystko, co napotkamy na swojej drodze, po czym uciec. Ale matka natura zacznie się bronić przed złym Mikołajem, wysyłając mu śnieżynki zagłady, jakkolwiek to brzmi, i utrudniając mu wyjście z domu, i sprawiając, że przedmioty, które mamy ukraść, będą znikały. I coraz mniej czasu będzie miał zły Mikołaj na swój niecny czyn. Dawno tego nie mówiłem, ale teraz czas na przerywnik. Żadne święta nie obejdą się bez demek świątecznych w tematyce retro. Dzisiaj pokażę wam krótkie demka, ale to zawsze coś. I jeszcze na chwilę wrócimy, bo mam dla was gry Commodore sześćdziesiąt cztery.
Na ratunek Commodore sześćdziesiąt cztery. Tym razem święty Mikołaj już rozdaje prezenty. Lecąc przez wioskę czy osiedle pełne domków. Tak tym razem musimy trafić każdym prezentem w komin. Nie możemy nigdzie lądować ani zwalniać, bo masa dzieci czeka na prezenty. Musimy po drodze uważać na różne przeszkody, które nas spowalniają. Również musimy mieć się na baczność przed złym złodziejem, który próbuje przejąć prezenty Mikołaja, ustawiając co jakiś czas ogromną bazukę, którą w nas celuje. Christmas Crazy, czyli Szalone Święta, to kolejna niełatwa gra, w której jesteśmy włochatym pomocnikiem Mikołaja, a naszym zadaniem jest trafić prezentami w paczki o tych samych kolorach. Zadanie utrudnia nam inny osobnik, który co jakiś czas strzela w nas z niewiadomych przyczyn. Może to był poprzedni pracownik, który został zwolniony i teraz sabotuje całą produkcję, kto wie. W grze jeśli nie trafimy kilka razy w paczki naszymi prezentami, to Mikołaj wyrzuci nas z fabryki. Mi to zdarzało się często. Gra nie jest łatwa, ale można się w nią wkręcić na jakiś czas. I to już koniec tego niestety krótkiego odcinka. W te święta miałem mniej czasu, ale chciałem przynajmniej na moment zawiesić bombkę na wirtualnej choince kanału. A tym, którym nie zdążyłem jeszcze życzyć wesołych świąt, robię to teraz. Wesołych świąt i wielkiego odpoczynku. W towarzystwie dobrego jedzenia i miękkiej kanapy, która nie pozwoli wam przestać odpoczywać. Do zobaczenia.